Siema, z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Watch Dogs. Dla przypomnienia powiem, że jeżeli ktoś chce się zarejestrować do jakichś ciekawych gierek przeglądarkowych, czy też nieprzeglądarkowych jak Duel of Champions, może się rejestrować z linków referencyjnych podanych w opisie pod filmem. I okej, jesteśmy na tym wysypisku Kenny'ego, na tym śmietnisku Kenny'ego. Jak widzicie, to jest potężna forteca. Uruchomimy pułapkę. Dobra. T-Bone zginął, naprawdę. <laughs> Uruchomi... <laughs> Dobra. To był taki żarcik z początku. <laughs> Uruchomiliśmy pułapkę, która zabiła właściciela tego wysypiska, czyli T-Bone'a. On nam powiedział, że musimy gdzieś się tam udać, więc na stację benzynową, po jego ciężarówkę bodajże. To było chyba, tego nawet nie było w odcinku, więc ponieważ zakończyłem odcinek, on coś pogadał i dopiero uruchomiłem odcinek. Ale tutaj mamy chyba morderstwo. Tak blisko T-Bone'a jest morderstwo. Kolejne. Tym razem jest w jakimś... To nawet nie jest pentagram. W jakimś po prostu dziwnym miejscu. W jakimś kręgu dziwnym w sensie. Skanuj. Kto to był? Bo wcześniej można było wykrywać przynajmniej, co to za osoba była. A teraz to nie za bardzo. Zamknąć oczy, wtedy widzi się więcej, ale powoli. Ja nie jestem powolny. Oni tak mówią, nie jestem powolny, jestem szybszy niż wzrok. Okej, dobra, wywalone w ciebie ziomek, który mordujesz tu osoby. Mam nadzieję, że jak odblokuję wszystkie te nagrania, to coś będzie ciekawego. A na razie ruszamy właśnie w poszukiwaniu tej stacji benzynowej i robimy kolejną misję, tym razem akt trzeci. Dobra. Jedziemy sobie jakimś pick-upem, taki właśnie wygląda na taki... Boże, widzę przeciwnika na mapie.
That's a lot of guys.
Kupa ludzi, nie ułatwisz mi tego T-Bone, no.
I need a closer look.
Muszę się dokładnie przyjrzeć. Taki typowy właśnie stereotypowy wózek amerykański. GMC czy coś. Ale T-Bone, zastanawiam się, czy T-Bone nie był skazanym na śmierć czasem. W ogóle nie mówcie, że ja ich wszystkich muszę tu załatwić, tych ludków. Dobra, przyjechaliśmy. Mieliśmy tu przyjechać ogólnie, tak? Więc przyjechaliśmy. Możemy skorzystać ze... Nie możemy oczywiście, co możemy zrobić? Przecież to już nie jest nasz teren, nie? Cyfrowy znak. Ała, prosto w miękkie. Dobra. Musimy teraz jakąś kamerkę znaleźć, by się przydała na pewno. I ich wszystkich pozaznaczać. Zdobądź.
Znowu jakaś armia. Piroman, wyłącz wsparcie. No, koleś, ty już nie wezwiesz wsparcia. Ja nawet nie wiem, czy to nie robi czy to nie działa tylko wtedy, kiedy koleś zaczyna wzywać wsparcie, ale co tam, worth it, jak coś to zużywam tylko niepotrzebnie. Moja strata. Pewnie tak będzie, że to tylko działa wtedy, kiedy koleś już coś robi. Ale co tam. Dobra. O, tu jest kolejny ziomek, tam jest kolejny, muszę ich wszystkich powyznaczać sobie. Tego mogę wysadzić, tamtego też mam nadzieję, że nikt nie zacznie uciekać nagle, po prostu. To było tak głupie trochę.
Okay, don't panic.
Wysadzimy go? Nie, on wyrzuci.
There's gotta be a disarm sequence. Think, damn it. Think. Faulty. Who bought this shit?
O, coś się dzieje.
Where did that come from?
U tego może szybciej pójdzie. Tak. Dobra, tego wysadziłem. Jeden załatwiony. Coś się zaczęło dziać. Trzeba uważać. Tu mogę wysadzić, jakby któryś podszedł. Nie, za daleko. Osłona, rolety. Wyłącz wsparcie. Mam nadzieję, że nie będzie mógł teraz już przyzywać wsparcia. Mamy jeszcze dwie bateryjki. Oni się rozeszli, więc dla nas to dobrze jest.
What the?
O!
Oh, fuck.
Żeby nie zdążył, żeby nie zdążył, żeby nie zdążył! Zdąży.
Everyone check your gear.
O nie! Tego nie chciał robić, tak myślę. O, jeszcze ktoś jest do wysadzenia? Chyba nie. Ale my możemy sobie spokojniej teraz wejść, albo użyć po prostu ze snajperki i wybić wszystkich. Nas tu nie ma, halo. Nas tu nie ma. Nie kłamcie, że jesteśmy. Jak nas nie ma. Kamera. Czy będzie coś do wysadzania tu? Tak, jest do wysadzania. Miejmy nadzieję, że ktoś tam podejdzie za chwilę. Nikt tu nie podszedł, super. No, naprawdę bardzo lubię. Autoalarm. Dobra. Podejdź ktoś, podejdź ktoś, podejdź ktoś. Dobra, zabity. Auto nawet wywaliło kawałek. To był dobry wybuch. Ping. Osłona. Z tym nie możemy nic zrobić. A tu możemy tylko co najwyżej podnośnik uruchomić. Tu rolety. Tu podnośnik. Czyli nic ciekawego za bardzo. Jeszcze tutaj bym kogoś wysadził, jakby przyszedł.
A, to jest tylko ta rura. <gasps> Tu jest jeszcze snajper. Dobra. Ja bym ich najchętniej wybił. Pyk. Nikt mnie nie widział. Tam ktoś jeszcze jest. Dobra. To nie ja. Przecież mnie tu nie ma. Dobra, schowałem się. Bardzo fajna taktyka, mi się podoba. O fuck. Dobra, poprawiłem się drugim strzałem. Co ty tu, ziomek, robisz? Skacz! Spieprzaj! Pyk, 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 pyk. Co ten koleś tu w ogóle robi? Nagle. Dobra, giniesz. Wiem, co teraz zrobił. Umarł. Dostał? Jeszcze jeden. Okej, wszyscy zniszczeni. Wsiądź. Zostaw ciężarówkę.
Drive into him. Do it. Backup is here.
Okej.
Could this truck be any slower?
<laughs>
Yeah, I got it, but they're still on me.
No.
Smash into him!
What's that supposed to be?
No, on nie wie, co robić nawet. Kij. Kij w niego.
If you want the truck, you're gonna have to do better than that.
Dobra, trzeba ich zabić, widzę.
Ram him!
Dobra. Jak mam ich wybić wszystkich, to trzeba to zrobić szybko. I zmyślnie. Dobra. Zabity. Autka wysadzone. Nie wiem, gdzie oni są! No zabili mnie, kurde. Oni mnie oczywiście widzieli przez te krzaczory, ja ich nie widziałem. To jest też głupie, bo AI no niestety jest za dobre w niektórych wypadkach, przypadkach. Wiem, wejdę i wyjdę. Oni chcą mnie ścigać, to ja poczekam na nich tutaj.
Could this truck be any slower?
Actually got it?
Tak, mam.
Yeah, I got it, but they're still on me.
Trzymają mnie za dupę, no chyba nie. Przecież nikogo tu nie ma.
What's that supposed to mean?
I never expected you to actually get the damn truck.
If you want the truck, you're gonna have to do better than that.
<laughs>
Yeah. Okay.
Tak, my się musimy tu dostać.
Bring him up next to one of the sculptures.
Co za dałniak w ogóle z niego.
Art appreciation.
No i kto mnie za dupę trzyma niby? Ja nie widzę żadnych przeciwników, którzy by tu byli w tej chwili. Ej, no serio. Nie wiem, czy to tak ma być. Aha, oni teraz nagle mnie zaczną gonić. No tak. Jak mogłem o tym zapomnieć, no przecież to by nie mogło być inaczej, jakby mnie wcześniej ścigali.
That asshole's got a gun.
Dobra, ten nie żyje, ten nie żyje, ten nie żyje. Dobra, nie żyją. Jeszcze ktoś? Dobra. Zagrożenie wyeliminowane. Ale ja widzę jakiś kordon przede mną. Czy ja tam będę musiał strzelać? Hoch! No chyba będę musiał użyć snajpereczki. Dobra. O kurczę, nie trafiłem. Jak mogłem nie trafić? Nie no, w nogi mu raczej już nie trafię. Dobra, M107, podjedziemy kawałek. Zaraz ich i tak wybijemy. Ze snajperki no to nie jest naprawdę problem. A. Albo nawet w ten sposób. Dobra, ale widzę, że ktoś jeszcze żyje, więc no nie zostawimy ich przecież tak w ten sposób. No przełącz tą broń. Daunioku. Dobra, nie żyje. Jeszcze ktoś tam jest. Nawet jeżeli go nie widzę, to tam ktoś jeszcze jest. No widzę go na mapie, że tak powiem. Po prawej stronie też ktoś się czai niby.
Take him out.
Pyk! Zabójstwo, no znowu.
He's bailing.
No wszystkich mam wybijać.
Target has a gun.
O fuck, no przejechał mnie. <laughs> Jaki smutek. Jaki smutek, nie mówcie tylko, że będzie trzeba wyeliminować. <laughs> Ja widzę, że ich trzeba będzie po prostu wybić albo uciec z nim, bo to nie ma sensu. Nie, spróbujemy teraz inaczej, nie będę ich wybijał, tylko po prostu, bo widzę, że oni się będą pojawiać z dupy jak zwykle. Bo czemu by się nagle przeciwnicy nie mieli pojawiać z każdej strony?
This truck be any slower?
Przecież to jest logiczne, żeby się pojawili.
Actually got it?
Yeah, I got it, but They're still on me.
Drive into him, do it!
Crap. Well,
Tak, dobra, jedziemy, kij. Spieprzaj, ziomek.
What's that supposed to
I never expected you to actually get the damn truck.
Dobra, odsuwamy was, jedziemy dalej, wywalone w nich mam.
be? If you want the truck, you're gonna have to do better than that.
Yeah. Okay. Bring them up next to one of the sculptures.
Smash into him!
O fuck. Dobra, przejechaliśmy przez most, teraz musimy tylko tutaj podjechać.
We'll have a little round of art appreciation.
I znowu tutaj. I zaraz nas złapią. I zabiją. Nie, na pewno jestem już dalej niż wcześniej byłem, zabijając ich wszystkich.
Force him off the road!
Może ktoś nam pomoże tutaj? Dobra.
Lead them around past my sculpture.
Poradzik przy mojej rzeźbie zaminowana i gotowa.
Here's...
Wow, nice, zostaw ciężarówkę. Zabij wszystkich bojowników albo ucieknij. Muszę wyjąć broń, na pewno.
He's got a gun.
Dobra. No, zaraz ich wykończymy. Tak myślę. Czyżbym przebił opony w tej ciężarówce? Dobra, trzeba trochę życia odnowić. Jeszcze jeden. Już. Zniszczeni, zniszczeni. No to było jednak łatwiejsze. Zabij wszystkich bojowników albo ucieknij. I co teraz? Akt trzeci, nadzieja to smutna rzecz. Misja wypełniona. A, no to szybko poszło. Lecimy z kolejną może misyjką. Albo zobaczymy, jeżeli będzie coś po drodze tutaj dodatkowego. Ktoś dzwoni.
The bunker's been making noise.
What kind of noise?
It's online. Some people have noticed. Script kiddies, mostly. Nothing to worry about. I'll make sure they stay out. We've been probed a few times.
Probed?
<laughs> There is only one that worries me. His name is Default, and he's very good.
Default.
I'll watch him.
Default.
Let me know if he becomes a problem.
Okej, czyli hakują nam bunkier. Spoko. Żaden problem. Tacos Mexicanos, ele frio.
All right, I left the truck for you.
God damn, this plan might actually work.
<laughs> Może wypalić.
All right. Now, you're gonna need security clearance to get inside Blume HQ.
Dostać się do siedziby Blume.
Have you ever chased a helicopter?
Ścigałeś kiedyś helikopter? Od razu zaznaczam, że to nie jest pytanie.
And no, that is not a philosophical question.
I've been chased by a few.
Hipotetyczne, byłem kilka razy ścigany.
What does that have to do with anything?
Call it a Hunch. We'll talk soon.
No, pogadamy niebawem. No, to będzie na pewno bardzo prosta misja, nie? I te sprawy. Co to? Jest jakieś śledztwo, handel ludźmi. Dobra, pojedziemy sobie na górę, zobaczymy może te dwie rzeczy, albo nie, to jest sklep, więc to dużo nic nam nie, to nam w sumie nic nie da. Ale sprawdzimy sobie te śledztwa, póki mamy jeszcze czas, żeby nie rozpoczynać misji z wtargnięciem do Bloom, bo myślę, że to może być jakaś dłuższa misja. Postępy zobaczmy. Zrobiliśmy już pierwszą misję w akcie trzecim, fajnie, drzewko zdolności, to nie, to jest coś innego, to są statystyki. O, możemy sobie sprawdzić. Doświadczenie, 26 poziom na 50, kasa 256 tysięcy, zhakowane, ale niewyczyszczone konta 8, zrabowane dobra 7, zhakowana wieża CTOS-u, obrońca, cywile nie są skłonni do donoszenia na ciebie i rzadziej pojawiasz się w serwisach informacyjnych, bardzo fajnie. Drzewko zdolności jeszcze. Mam 5 punktów i tym właśnie moglibyśmy zakończyć niby hakowanie. Ale czy mi się to tak naprawdę opłaca? Bo gotówka mi nie jest potrzebna, więc myślę, że poszlibyśmy w coś innego bardziej i zobaczyli może w coś w walce. Dyskretny sprint, promień wykrywania biegu ulega zawężeniu. Aha, czyli będziemy mogli sobie biegać za kolesiami. Czas zwalnia podczas koncentracji. No ale to jest co? Spowolniona koncentracja, ulepszona, wydłuża koncentrację. W sensie, że jeszcze lepsze. O Boże, trzeba 10 zagadek szachowych, żeby to dostać. Tutaj znacznie zmniejsza obrażenia od wybuchów, większa liczba ładunków wybuchowych, zwiększa prędkość przełączania broni. A te co robi? Mniejszy rozrzut. Dobra, na pewno zmniejszymy sobie obrażenia. No i dobra, jeden w to damy i pyk. A tu jeszcze coś możemy oddać. Bardzo dobra aplikacja, zagłuszenie, przerwanie. Użyjemy tego. Stracimy sobie jeden punkt, ale pójdziemy w inne też drzewka. A mamy jeszcze trochę czasu, więc tak jak mówiłem, polecimy sobie z misyjką. To znaczy nie z misyjką, tylko z tymi dodatkowymi. Miałem to auto. Pewnie tak. Teraz jest już trochę zniszczone, ale co tam? Zaznaczyłem ten punkt, ok. Czyli dobrze zaznaczyłem. Musimy się w takim razie cofnąć teraz prawdopodobnie tą całą drogę, którą tu przyjechaliśmy. Jakieś wykryto przestępstwo. O, w moich regionach to mogę się tym zająć. Może tym razem na serio się tym zająć, w sensie doprowadzić do obezwładnienia tego przestępcy, a nie tylko do spłoszenia go. Bo spłoszenie jest niby dobrą sprawą, ale tak na dobrą sprawę, no w przyszłości może powtórzyć swój czyn, a tutaj jeżeli zostanie ogłuszony, może jest szansa, że jeżeli nie trafi do więzienia i powiedzmy nie pogłębi swoich skłonności Tych, powiedzmy, złoczyńcy, tak? To jest szansa, że przemówię mu pałką do rozumu. Hehe, if you know what I mean, hehe, pałką. That was she said. Dobra. Naprawdę, nawet nie był w tym okręgu, do którego szliśmy. Dobra. Foch, idziemy tutaj sprawdzić punkcik. Co tutaj w ogóle? Wytwarzanie składniki, dobra, to nam nie jest potrzebne w ogóle. Więc pójdziemy po prostu sprawdzić ten telefon komórkowy czy coś. Dobra, tu jest ten znacznik. Zobaczmy, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Musimy się najpierw do środka w ogóle dostać w takim razie. O, żaden problem. Rolety. I przechwycono nagranie, tak? Morris znowu. Cudnie zjebałem, chciałem tylko się... Chciałem tylko zabił, o Boże, jak ja mogłem. To znaczy, ci goście mają oczy wszędzie, wiedzą wszystko. No to co kupiłem pierwsze, to przez ten jebany CTOS. Znalazłeś rzadki wisiorek. Jakiś powiedział, że się spróbuję, zabiją mi żonę. O! Jakby to był dla niego drobiazg, moja żona. Jak to możliwe? Zobaczymy w takim razie śledztwo. Oni naciskali. Myślę, że znowu wciągnęło mnie dawne życie. No dokładnie życie wiedziałem. Nawet nie usłyszałem dokładnie, tylko tak pomyślałem, że będzie. Nie miała pojęcia. No tu słyszymy, że Morris coś tam naprawdę nie chciał zabić naszej siostrzenicy, ale no zrobił to, no nie moja wina. No zrobił to, mógł się z nami dogadać, tak? Byliśmy potężniejsi od ziomków, którzy stali za tym jego życiem, powiedzmy. Dobra, wybijamy tutaj. I sprawdzamy, o co chodzi. O, grób. Weszliśmy do niego spokojnie, jak w Supernatural. Hakuj. Gdy umarła, pogubiłem się. Tęsknię za tobą, Sara. Wypełniam pustkę po tobie na okropne sposoby. Błąd, nie udało się wysłać wiadomości. Co ja mam z nim zrobić niby? Zlokalizowano teczkę. Na bank. Już lecę.
A co ja mam z nim zrobić ogólnie? On ma milion dochodów. Naprawdę taki nadziany koleś tutaj się kręcił. Dobrze wiedzieć. A co jest jeszcze w okolicy w takim razie? Czy możemy coś zrobić? A, możemy w sumie dwa city hotspoty w takim razie jeszcze wybadać, żebyśmy mieli wszystko stąd już wybadane, powiedzmy. I żeby nie mieć już żadnych tutaj problemów. A, potrzebujemy auta. Ale nie chcę kempingowego na pewno. To może być 101 tysięcy, stać cię na nowe autko. W ogóle tutaj zauważyłem, że ludzie w tym miejscu zarabiają tak co najmniej dwukrotność tego, co zarabiają tam w mieście. I mówią, że peryferia są zacofane, czy że są biedne, tak? Ja bym tak nie powiedział, przynajmniej na podstawie tej gry. Dobra. Tutaj jest City Hotspot. Pewnie ktoś, o, jeszcze jest ktoś do zhakowania z tego, co widzę. Fajnie, wspinaj się, ale ja chcę kogoś zhakierować, bo ktoś tutaj się taki pojawił. Z możliwością zhakierowania, tak. Hakuj. 3000. Fajnie. Na pewno się przyda, albo nie, bo w sumie pieniądze się tutaj za bardzo nie przydadzą. Nie przydają. Okej, jeszcze jeden City Hotspot. Zwiedzimy dokładnie tu, albo nawet dwa, bo są w sumie wszędzie te City Hotspoty. Więc dużej różnicy mi to nie robi już. Okej, zobaczymy. Może coś ciekawego akurat nie będzie w tym. Boże, lubię to, jak się wysadza te rurociągi. Dobra, kolejny. Przemoc domowa w Pawnee. Wybierz, aby poznać historię. Sierpień 1988 roku. Policja z Pawnee zaaresztowała niejaką Candy Amos za zabójstwo męża Sandforda Amosa, pełniącego wówczas funkcję burmistrza. Burmistrza Amosa, który otwarcie znieważał swoją żonę i miał postawione zarzuty korupcji, mało kto opłakiwał. Wprawdzie Candy Amos zmarła w więzieniu rok później, ale stała się lokalną legendą, symbolem kobiecej siły i niezłomności. Dobrze wiedzieć, fajnie. Bardzo mnie to ciekawi. No to polecimy od razu z kolejnym hotspotem, który jest tu według znacznika blisko. Odhaczymy sobie od razu. Trzeba takich trochę znajdziek porobić, bo może akuratnie coś fajnego odblokujemy przy tym, co nam się przyda później podczas rozgrywki, tak? No, ogólnie fajna miejscówka jakaś. Aha, tak. Fajna miejscówka, no. W końcu to jest... Boże, kolejna pułapka, naprawdę. W końcu to jest złomowisko naszego ziomka.
No i dobra, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle, żeby już nie przedłużać takimi bzdetami, a że jest daleko do jakiejkolwiek misji, to nie będziemy się teraz jeszcze łapać na żadną dodatkową. Przypominam o łapkach, o komentarzach, o linkach referencyjnych. Dzięki za oglądanie i na razie.